Komi- opinię komisja wyraziła, także w takim razie przechodzimy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na rok dwa tysiące piętnasty? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt kolejny, dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Miłki. Pani sekretarz.
Uchwała w sprawie zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z, z mieszkańcami gminy Miłki zmienia dotychczas obowiązujące zasady i tryb konsultacji społecznych, pod, społecznych. Podejmowana jest przede wszystkim w celu poprawienia efektywności mechanizmów konsultacyjnych i no, większej współpracy z partnerami społecznymi, z organizacjami pozarządowymi w zakresie realizacji uchwał nie tylko dotyczących wprost organizacji pozarządowych, ale również uchwał będących prawem miejscowym, miejscowym, uchwał, które mają duży wpływ na życie mieszkańców. Ten projekt uchwały był konsultowany na podstawie jeszcze starej uchwały o konsultacjach z dwa tysiące szóstego roku. Rada Gminy dwudziestego szóstego marca podjęła uchwałę, ponieważ do tej pory konsultacje przebiegały w ten sposób, że Rada Gminy każdorazowo decydowała o konsultacjach i podejmowała uchwałę, w której to określała jakby szczegóły konsultacji. Były tam oczywiście takie minimalne wymogi i chyba po raz ostatni na podstawie tych minimalnych wymogów skonsultowaliśmy uchwałę o konsultacjach. Oczywiście uwag żadnych nie, nie, nie było, nie wpłynęły żadne uwagi. Niemniej jednak no, trzeba powiedzieć, że sam projekt tej uchwały został wypracowany na kilku spotkaniach przez organizacje pozarządowe. No, Państwo jako radni no, jak też nie, nie wnieśliście do tej pory żadnych uwag. Wyniki konsultacji są opublikowane na naszej, na naszej stronie. Ja już może nie będę czytała, chyba że Państwo sobie życzycie. Tutaj ogłoszenie o konsultacji zostało zamieszczone Ogłoszenie wójta o konsultacji zostało zamieszczone od trzeciego kwietnia do dwudziestego kwietnia, wisiało na, na stronie naszej, na tablicach ogłoszeń, w Biuletynie Informacji Publicznej. Te konsultacje były przeprowadzone przede wszystkim poprzez wyrażenie opinii mieszkańców, ustosunkowanie się do tej uchwały w postaci ankiet i przez wyłożenie tego dokumentu w sekretariacie. No ale, że tak powiem, uwag żadnych nie było, uwagi żadne nie wpłynęły. Także te wyniki konsultacji są opublikowane na, na stronie o konsultacjach. To, co jest istotne w tej, w tej uchwale, to przede wszystkim zmieniają się zasady przeprowadzania konsultacji. No i oczywiście zakres merytoryczny tych konsultacji. W paragrafie trzecim to jest jako szczególnie zale-, szczególne zalecenie, nie jako oblig, ale jako zalecenie do przeprowadzenia konsultacji w sprawach strategii rozwoju, wieloletnich programów inwestycyjnych, programu ochrony środowiska, strategii rozwiązywania problemów społecznych, programów branżowych i wszystkich aktów prawa miejscowego. Ale nie wyłącza to konsultacji w innych ważnych sprawach dla gminy i oczywiście te konsultacje, które są ustawami przewidziane i w trybie przewidzianym w ustawach, będą prowadzone, prowadzone w tym trybie, ale dodatkowo mogą być również prowadzone na podstawie uchwały Rady Gminy. Także jest to szersza, nakładająca na urzędników więcej obowiązków uchwała konsultacyjna, ale też zmierzająca do tego, żeby społeczeństwo było lepiej poinformowane o tym, co się, co się dzieje i jak zmieniamy przepisy prawa.
Bardzo proszę.
Ja dopatrzyłem się małego błędu w paragrafie siódmym. W punkcie piątym, który mówi, że konsultacje powinny trwać nie krócej niż czternaście dni. W innym z kolei paragrafie, w innym punkcie zobowiązuje się wydanie orzeczenia w ciągu trzydziestu dni od złożenia go przed...
Mhm. Nie, nie, to raport z konsultacji. Tak? W paragrafie ósmym?
Konsultacje trwają, natomiast podsumowanie.
Paragraf siódmy, punkt piąty.
Mhm.
Konsultacje powinny trwać nie krócej niż czternaście dni.
Tak.
Powinny trwać właśnie do czternastu dni, żeby w ciągu trzydziestu dni wyrobić się ze sporządzeniem y, opinii.
Nie, to jest zbyt krótko. Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Po, y, po przeprowadzonych konsultacjach sporządza się raport. I na sporządzenie tego raportu mamy trzydzieści dni.
Tak.
Rozumiem, ale konsultacje powinny trwać nie krócej niż czternaście dni, a powinno być napisane, że powinny trwać Nie dłużej niż
Ale Nie.
Nie, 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 nie.
czternaście dni takie konsultacje.
Nie, bo trzydzieści dni się liczy po, po skończeniu tych czternastu.
Elektronicznie.
Tak.
czternaście trwają i dopiero się wtedy zaczyna trzydzieści.
A czternaście
czternaście dni to jest i tak krótki okres na konsultacje. Minimum. Chodzi o to,
to jest nie krócej niż czternaście dni. A by, gdyby było ograniczone, to, to nie zdążyłoby się dotrzeć do...
a później po
Żeby nie było, że ktoś wystawi ustawę na konsultacje we wtorek, schowa w czwartek, konsultacje się odbyły.
na siedem dni i
To po prostu musi trwać to dość długo, żeby każdy miał
Żeby informacja dotarła do jak najszerszego grona mieszkańców, a czternaście dni to jest stanowczo za, za mało było, bo dopiero mieszkańcy mogą wnosić jakieś uwagi.
Tak. A z kolei zaraz tutaj w punkcie, punkcie zaraz się spróbuję tylko doczytać, odnaleźć.
Wtedy musi być czas na uwzględnienie ich.
Gdzie to jest napisane, że w ciągu trzydziestu dni trzeba złożyć?
Paragraf ósmy punkt pierwszy.
O właśnie, raport z konsultacji zamieszczany jest przez wójta lub przewodniczącego nie później niż trzydzieści dni. Nie później.
Po zakończeniu.
po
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 zakończeniu.
zakończeniu
zakończeniu konsultacji.
Po zakończeniu konsultacji.
Od zakończenia.
A jaki jest maksymalny czas trwania konsultacji? Bo to nie jest, to nie jest jasne, to co jest tutaj napisane.
maksymalny czas trwania konsultacji nie może być krótszy niż czternaście dni, ale może być
Trzeba poprawić. Nie jest sprecyzowane, jak długo może trwać konsultacja.
Dwa miesiące. Mogą mieć dwa miesiące.
Od ilu do ilu? Od siedmiu do czternastu dni, od siedmiu do trzynastu.
Zależnie od zagadnienia.
siedmiu nie może trwać.
No właśnie.
Minimum czternaście.
Najmniej
Trzeba napisać. Tak samo kolejny punkt. Paragraf czwarty.
Pewnie,
Co najmniej trzech radnych.
pewnie chodzi o to, że od czternastu na przykład do dwudziestu pierwszego. Jeden.
Nie, tamten temat już dałem Państwu, jakby przedłożyłem.
Jeśli
Teraz kolejny. Paragraf czwarty. Co najmniej trzech radnych. Punkt pierwszy.
Mhm.
Tak. Co najmniej dwudziestu mieszkańców gminy Miłki. Dlaczego nie ośmiu radnych i dlaczego nie czterdziestu, a nie sześćdziesięciu?
Może być sześćdziesięciu radnych, ale
Ale nie mniej.
Ale nie mniej niż dwudziestu.
Projekt wypracowany przez stowarzyszenie.
nie mniej niż trzech radnych.
I nie mniej niż dwudziestu mieszkańców gminy Miłki.
Natomiast możecie Państwo.
Czyli wychodzi na to, że z byle błahostką dwadzieścia osób może się podpisać, żeby zająć czas komisji. Ja bym proponował, jeżeli jest duży problem społeczny, żeby zwiększyć tę ilość do czterdziestu mieszkańców każdej mm, gminy. No gminy! Czyli może się podpisać dziesięć osób z Rydzewa, dziesięć z Kleszczewa, dziesięć z Konopek i dziesięć z Miłek.
No może.
Wtedy problem ma większą wagę, prawda?
Ale może, ale tak jak tu było mówione, to już kiedyś, przepraszam panie przewodniczący, to już kiedyś żeśmy omawiali, chyba nawet pani sekretarz mówiła, że co najmniej dwudziestu
Ale nie mniej. Tak, no
No.
mieszkańców może wystąpić i każdy, każdy ma prawo, no jakaś mniejsza miejscowość, są
Każdy ma prawo.
Właśnie ja chciałam, no.
różne miejscowości. Jedna jest, ma trzysta osób, druga ma trzydzieści pięć osób, no i skąd oni wezmą
Każdy ma prawo.
Ale jak będzie
czterdzieści osób, nie?
Oczywiście.
No to jest takie...
co na pięćdziesięciu, to ta mała miejscowość nie będzie mogła uczestniczyć w
Nie będzie mogła nic.
Tu chodzi o całą gminę.
konsultacjach. Ale są takie przypadki, gdzie są
Ale najczęściej zmiany mogą dotyczyć danej miejscowości.
No.
Bardzo proszę.
Ja, ja podzielam akurat zdanie Sebastiana co do, tej, do paragrafu czwartego, punkt pierwszy i drugi, z uwagi na to, że w paragrafie trzecim jest przekazane, kiedy konsultacje robimy. I to naprawdę są tematy bardzo strategiczne dla gminy. To nie jest jakaś drobna pierdóła, czy dzieciom kanapki damy, czy gorące mleko, która dotyczy jakiegoś wąskiego na przykład grona osób. Na przykład inwestycje na terenie gminy. No to przecież całość gminy musi się określić do tego.
A nie dwadzieścia osób.
Wielokrotnie. I teraz, i teraz przypuśćmy, mając na uwadze kwestię natury czysto ludzkiej, zakładając dwudziestu mieszkańców, no to wystarczy kilku zaciekawionych ludzi, do sąsiadów pójdzie, podpisze i ja nie mówię, że ktoś tam roboty się boi, ale to konsultacje z uwagi na to, że ta uchwała wejdzie w życie, to trzeba będzie przeprowadzić i za, zajmie czas dla jakiegoś pracownika czy kilku pracowników, żeby to konsultację przeprowadzić.
Cztery domy, cztery rodziny. Zająć czas. Zorganizowanie tego wszystkiego.
Natomiast o ile mamy sprawy bardzo życiowe dla gminy, to podejrzewam, że nie będzie problemu, żeby znaleźć takich osób zaangażowanych losem naszego terenu w większej liczbie.
Nawet jeżeli będzie chodziło o rewitalizację Centrum Miłek.
Czy to będzie, ja mówię, tutaj bym proponował co do radnych rozszerzyć minimum do sześciu, z uwagi na to, że, że no niech, niech już ta grupa będzie taka, która między sobą przedyskutuje i ty słuchaj, ty masz rację, bo ja też tutaj widzę, że coś nie gra.
Łatwiej jest podzielić obowiązki na sześć, osiem osób niż na trzy osoby.
A nie, a nie, a nie trzy osoby, które się zbiorą, no nie powiem, chciałbym akurat tutaj <laughs> troszeczkę frywolnie określić to, więc się wstrzymam. Chodzi o to, że jak mamy poważnie traktować konsultacje, to niech będzie i poważnie ze strony drugiej. Oni mają problem, oni ten problem przedstawiają i to nie jest indywidualna ocena dwóch, trzech, pięciu osób, no tylko będzie przypuśćmy czterdzieści pięćdziesiąt osób jako mieszkańcy, natomiast radnych, gdybyśmy podwyższyli to do sześciu osób, możemy, przypuśćmy, o ile mamy inne zdanie, w jakimś gronie się spotkać neutralnym, porozmawiać i ewentualnie potem się podpisać, żeby, żeby konsultacje takie przeprowadzić, o ile mamy odmienne zdania od gminy.
No, z jednej strony będzie tak działało to mobilizująco, tylko z kolei czy nie ograniczy to w szczególności małych miejscowości, jeżeli będą chciały wyjść z jakąś inicjatywą.
To jest po prostu
No właśnie, ja, ja może proszę Państwa, ponieważ myśmy to szeroko dyskutowali na, na, na tych posiedzeniach z organizacjami pozarządowymi.
Czy to...
Jeżeli oczywiście Państwo chcecie te, te, te wielkości zmieniać, to możecie je zmieniać, bo konsultacje jakby w żaden sposób Rady nie wiążą, więc jest, zasięgamy opinii, ale i tak Rada zrobi to, co będzie uważała. Chodzi o to, żeby wysłuchać. Jeżeli zbierze się dwudziestu niezadowolonych i rozwścieczonych, jak Pan powiedział, mieszkańców, to może warto ich wysłuchać, dlaczego są rozwścieczeni.
Ale ja nie mówię, że Tylko że przypuśćmy same wysłuchanie, a same przeprowadzenie konsultacji to jest trochę inny tryb i o szerszym zakresie.
No tak.
Przypuśćmy, ja uważam, czy będzie nawet dwóch, czy jeden niezadowolony, to jego trzeba wysłuchać, bo na tym nasza rola polega. Ale o ile mówimy o konsultacji, to mówimy o działaniu takim całogminnym.
No ale kto ich będzie słuchał? Wójt?
Czy pojawiła się do tej pory taka sytuacja, gdzie przyszło dwudziestu niezadowolonych ludzi pod urząd gminy?
Radni? Nie. Nie ma takich sytuacji. W ogóle, proszę Państwa, inicjatywa mieszkańców
Chodzi o konsultacje, a nie o protesty, proszę pana.
inicjatywa mieszkańców jest znikoma. Państwo jako radni w poprzedniej uchwale też mieliście inicjatywę. Korzystacie z niej? Nie korzystacie. Macie również inicjatywę uchwałodawczą.
Tylko tutaj właśnie istnieje, zachodzi ryzyko, czy zwiększając liczbę nie ograniczymy szczególnie tych małych miejscowości.
Korzystacie? Nie korzystacie. Więc chodzi o to, że
Tylko że jeżeli mogę...
Tutaj z jednej strony owszem, to będzie działało mobilizująco, jeżeli będzie większa grupa radnych włączonych, tylko czy nie ograniczymy wtedy dostęp do
Na prostym przykładzie.
Tak, bo na zadania i tak mało przychodzi osób.
yy, małych miejscowości. Tak, bardzo proszę.
Ja tak się zastanawiam, bo ja powiem, że i uczestniczyłam w spotkaniach, nie wszystkich, ale w kilku spotkaniach ze stowarzyszeniami. I tu jakby są troszeczkę dwie strony, tak? Powiem uczciwie, ja chyba przychylam się tutaj do informacji uzyskanej od pana Sebastiana i, i pana Jarosława. Dlaczego? Dlatego, że w zamyśle konsultacji jest inicjatywa dotycząca bardzo ważnych rzeczy. Natomiast jeżeli mówimy o małych miejscowościach, to będą nie zawsze tak istotne, bo zwróćcie Państwo, co się zaleca, tak, jeżeli chodzi o zasięg merytoryczny. Inwestycje na terenie gminy Miłki. Jeżeli to będzie problem malutkiej miejscowości, to niekoniecznie musi być to konsultacja, tylko ci mieszkańcy mogą przyjść zazwyczaj i tak jak tutaj dyskutujemy sprawy do rozwiązania.
Wielomilionowy.
Dla mnie konsultacje społeczne kojarzą się z problemami o szerokim zasięgu, czyli plan inwestycyjny dla całej gminy, tak? Nie wiem, modernizacja systemu oświaty. No, mówię o charakterze problemów szerokiego zasięgu i być może tutaj jest do rozważenia ta ilość osób. Natomiast myślę, że tutaj Państwo powinniście może zadecydować, bo myślę, że tyle, ile osób, to każdy z tych osób będzie miał inne zdanie. To jest propozycja, propozycja przygotowana, wypracowana na spotkaniach uczestników stowarzyszeń. No tak.
Ale to można bardzo prosto rozwiązać.
Tak.
Nie mniej niż trzech i, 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 te, i te,
Tak.
Jest nie mniej niż
No ale to jest to jest
ale to, ale to jeszcze nie, jeszcze
Tak, tak.
Nie mniej niż
Chodzi o
inaczej.
sześciu.
No.
podniesienie tego progu
No, oni
Tak.
Tak, ale ja chcę też coś powiedzieć.
czterdziestu. Albo więcej jeszcze.
Bardzo proszę.
Pani wójt uczestniczyła ostatnio w zebraniu sołeckim, prawda, w Miłkach. Na mieszkańców sołectwa Miłki ile było na zebraniu? A to ważne zebranie jest.
No, właśnie, dokładnie.
Bardzo ważne było i było czterdziestu?
Także
pięćdziesiąt?
ostatnio nie, nie, nie.
Nie było tyle na
Nie wiem, pan sołtys będzie zorientowany, ile było obecnych.
Jak
Maksymalnie tam dwanaście osób chyba było.
Więc o to chodzi,
Takie zainteresowanie
Słuchajcie,
że i koniec wtedy już jest konsultacji, bo te osoby
ludzi.
Pani Marto, ja się nie zgodzę z, pana, z Panią.
nie zawsze przychodzą.
Bardzo proszę.
Mając na uwadze, przypuśćmy, taka bardzo namacalna kwestia konsultacji wynikłaby, gdyby ta uchwała funkcjonowała, zwłaszcza w kwestii tego sporu odnośnie wiatraków. No bo zauważcie, kto był zainteresowany, on potrafił do miejscowości dotrzeć, ludzi przekonać, podpisy zebrać, bo na tym rzecz polega. Ja muszę swoich zwolenników zdobyć, przekonać i z nimi dalej iść i walczyć. I przypuśćmy, nie mogę taką gromadkę y, wziąć dziesięć czy dwadzieścia osób, pójść i powiedzieć, róbcie, bo mi to się nie podoba. I, i, i no co z tego, że te, ten miesiąc czasu ktoś będzie robił, e, stanie na tym samym, ale zwiążemy człowieka. I, i niech ten człowiek będzie związany w tej pracy konsultacji, czy rzesza ludzi, ale tak jak w paragrafie trzecim określone jest, to są sprawy bytowe całości gminy, nie indywidualnie jakiejś tam osady, bo te sprawy są poruszane na co dzień, na spotkaniach sołeckich, u pani wójt, czy nawet ktoś jest zainteresowany, to przyjdzie na posiedzenie rady i jako wniosek poda, że ma problem w miejscowości.
A nawet tutaj punktu zabrakło w paragrafie czwartym. Dlaczego nie mogą występować sołectwa i reprezentować mieszkańców? Albo y, grupy zawiązane jakieś, stowarzyszenia. Przecież oni też mają prawo
No jest stowarzyszenie.
Mogą, jak najbardziej
głosu.
Trzy organizacje to
mogą.
No.
Mogą.
Trzy organizacje.
No, a sołectwa gdzie zostały ujęte?
No ale przecież
No to mieszkańcy są. To są
No.
to mieszkańcy, no to...
Tak, to są mieszkańcy. Ale ja mówię, jak jest co najmniej, to wiadomo, że jeżeli się zbierze sześćdziesięciu, no to jak najbardziej to wskazane.
A nie,
Czy
osiemdziesiąt osiem.
a nie możemy rozgraniczyć sprawy całej gminy, sprawy miejscowości, żeby nie było dla, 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 dla jednej miejscowości dwadzieścia osób, dla sprawy dla
osiemdziesięciu pięciu. Ale tak.
Nie, nie, nie,
całej
Nie,
nie, nie, nie.
gminy.
tutaj jest mieszkańców gminy, nie ma miejscowości jednej, czy drugiej, czy trzeciej. Mieszkańców całej gminy.
No, o czterech tysiącach ludzi rozmawiamy.
Tak, z dziećmi, kochany, z dziećmi,
Prawie.
Jeśli, proszę Państwa, na przykład
bo z prawem wyborczym, bo mówimy o pełnoletnich, to jest połowa.
No tak.
No, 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 to, to dwa tysiące jest.
No tak, i właśnie, kto się może podpisać, kto może reprezentować tych, tych czterdziestu, czyli pełnoprawny obywatel, czy dziecko też?
No, czyli to jest dwadzieścia osób, to zjedzie już. No.
Nie, no mieszkańcy.
Nie, oczywiście, że
To trzeba też zapisać, bo później się przyczepią.
Nie, no to jest oczywiste. Osoby pełnoletnie.
No.
No.
Także ja, moja decyzja, znaczy moja decyzja, mm, moja sugestia, żeby, żeby w pierwszym punkcie paragrafu trzecie, czwartego wstawić sześciu radnych, z uwagi na to, że to już jest decyzyjna rzesza. Zauważcie, że mówię o mniejszości. Że chodzi o to, że wszyscy mają rację i mogą w jakiś sposób się zrzeszać jako osoby niezadowolone, ale żeby to nie było takiego typowego naszego polskiego kołtuniarstwa, że coś mi się nie podoba, no to skrzyknę się i zrobię, zrobię dym.
Trzech muszkieterów wyskoczy, tak, i będą lepiej sześciu.
Natomiast w drugim przypadku bym proponował minimum czterdzieści osób, bo o ile ktoś zainteresowany jest problemem gminy, problemem miejscowości, to on zapuka do mieszkania, usiądzie i wyłuszczy sprawę i powie: podpisuję się przy moich racjach, czy masz swoje racje, to przedyskutujmy. I w ten sposób zwolenników się zdobywa, a nie tylko gra się na emocje.
Tylko etap konsultacji nie jest etapem decyzyjnym, bo ostateczną decyzję i tak będzie Rada podejmowała, także to nie jest to...
Rada, dokładnie, to nie ma sensu. No. Sześciu radnych, żeby miało głos, a i tak na Radzie będziemy podejmowali to.
Tak, większość.
Poza tym konsultacje to nie jest sprawa.
Większość musi być, czyli nie, nie wystarczy sześciu, tylko musi być już więcej, prawda? Już musi być, no, także
A jak komisja opiniowała?
Pozytywnie opiniowała projekt uchwały.
Panie sołtysie?
Czy mogę?
Bardzo proszę.
Tylko jedno zdanie. Stowarzyszenie prawne musi mieć piętnastu członków. Panie Andrzeju, ile jest aktywnych w stowarzyszeniu członków?
w stowarzyszeniu już to może sześć.
A żeby przeprowadzić konsultacje z, z członkami, jak to wygląda?
No, no. No to, żeby nawet w tej chwili organizując zawody, to mamy cztery osoby, które się angażują, a zapisanych było sześćdziesięciu.
Cztery osoby. Także utrudnieniem będzie też te dwadzieścia. Myślę, że nawet jak weźmiecie czterdzieści, to tak jakby w ogóle tych konsultacji nie było.
No. Jak nie było, bo nie zbierze, ci się ludzie nie zbiorą.
Poza tym, proszę Państwa, konsultacje to nie jest tylko problem ludzi niezadowolonych. Chodzi o to, że y, chodzi o poznanie takiego głosu społecznego. Może będzie prowadzona jakaś inwestycja, może warto by było, żeby mieszkańcy się wypowiedzieli. Czemu mamy ludzi nie zapytać? Oczywiście mamy radnych, którzy mogą, ale być może...
No ale od tego są, y, mamy też y, wolne wnioski na Radzie i nie, to jest nasze, są też konsultacje, no to jeden radny zgłasza jakiś wniosek i, i oczekuje od nas tak samo współpracy.
Dobrze, jeszcze ty i kończymy.
Ja tylko momencik, jeśli można, szanowny Panie Józefie, z całym szacunkiem dla Pana, ale niech Pan pomyśli o tych małych miejscowościach. Ja bym po prostu, króciutko, ja bym zostawiła tak jest i będzie dobrze, naprawdę.
Takie, no.
Bo jeśli ktoś wyjdzie na przykład z taką naprawdę fajną inicjatywą, tak, na przykład weźmy Konopki Małe, gdzie jest naprawdę kilku, ilu Pan ma tam mieszkańców, czy, czy u mnie, i ktoś coś naprawdę będzie chciał fajnego zrobić, nie mówię, że coś złego, tak?
Albo, albo Bilskie, albo Bilskie. No, no. Tam nie ma dwudziestu mieszkańców już.
I, i tylko będzie jechał do Was do Konopek Nowych, Panie
A w Wierciej to ile masz? Dwie rodziny.
No.
Józefie, Można podpisów trochę, bo my chcemy coś zrobić. To to będzie interesować.
Muszą się włączyć wnioski, no.
Także ja ukrócam to szyb-, szybko i mówię, po prostu ja zostawić jak jest.
Jak
A poza tym etap konsultacji to nie jest etapem decyzyjnym.
Zostawmy tak jak jest, nie?
Jeżeli jakaś e, inicjatywa spotka się ze złym oddźwiękiem ze strony społeczeństwa, to Rada najwyraźniej, najzwyczajniej nie wyrazi zgody, bo i tak ostateczną decyzję będzie podejmowała Rada. Czyli zostaje, tak?
Tak.
Bardzo proszę o opinię komisji.
Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki Rady Gminy Miłki pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Miłki.
Dziękuję bardzo. W takim razie przechodzimy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Miłki? Proszę o podniesienie ręki. dwanaście głosów za. Kto z Państwa jest przeciw? Jeden głos przeciwny. Kto wstrzymał się od głosu?
Dwa głosy.
A, przepraszam. Pan był przeciw, tak?
Tak, tak.
Przepraszam, dwa przeciw. Jeden wstrzymujący się. Uchwała została podjęta większością głosów.
Ja mogę jeszcze coś dodać, panie przewodniczący.
Bardzo proszę.
Na ostatniej czy na przedostatniej sesji, już nie pamiętam, powołana została komisja, która ma zająć się zmianami w statucie gminy. Już pewien projekt zmian dotyczący między innymi konsultacji społecznych, które będą musiały być wprowadzone w statucie, jest przygotowany i na dobrą sprawę ten projekt jest i pani wójt już w tej chwili po uchwaleniu tej, podjęciu tej uchwały mogłaby ten projekt zmian w statucie w tym zakresie poddać pod konsultację, ale może warto byłoby, żeby komisja statutowa zebrała się może po tym długim weekendzie i, i może przyjrzała się również innym zmianom w statucie. Nawet jeśli to nie będzie jeszcze całościowo, bo myślę, że uchwały takiej o, o tekście jednolitym to, to może na, od razu nie będziemy podejmowali, może troszeczkę później, ale, ale żeby jeszcze coś poza, poza tym zakresem zmienić.
Tym, że zmiany myślę, że powinniśmy ograniczyć no tak do minimum, żeby nie za bardzo uszczegóławiać tego statutu, no bo im bardziej...
Tak, tak, tak. Ale zmiany są konieczne z uwagi na ten zarzut Regionalnej Izby, że jest po prostu archaiczny statut.
Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak.
Że może po tym długim weekendzie byśmy się spotkali.
Niezgodny z przepisami.
Tak.
Punkt kolejny, jedenasty. Podjęcie uchwały w sprawie przejęcia nieruchomości na mienie gminy Miłki w drodze darowizny. Konopki, chodzi o nieruchomość w Konopkach Wielkich.
Uchwała na komisjach omawiana, tak? Jakieś pytania ze strony radnych?
Tu pan Bronek wyjaśnił, bo to dotyczyło w naszej komisji dokładnie o co tu chodzi. Także to jest dodatkowo, że tam dwa lokale są w Konopkach, mienie gminne, a jeden jest
Lokal prywatny.
lokal, tak, prywatny, a chodzi o to, że ten budynek przez tych lokatorów popada w ruinę i chodzi o to, żeby mogli go
No jest chęć ze strony właścicieli, jeszcze nie mogę uzupełnić, jest chęć właścicieli, żeby przekazać w formie darowizny na rzecz gminy lokal wraz z przyległą
posesję.
A kto tam mieszka?
posesją. Proszę?
A kto tam mieszka? Kto to daruje?
Nazwiska nie pamiętam. To są panie, które mieszkają w Giżycku. Dwie. Są starsze panie, które jedna no, tam ma problemy też zdrowotne.
Trzymają lokal po prostu, no.
One otrzymały to jako, darowi, jako w spadku chyba przejęły ten lokal, no i po prostu tam y, musieliśmy wystąpić nawet do nadzoru budowlanego, bo w tym samym budynku są nasze dwa mieszkania socjalne, tak?
I nie dbają.
I, i zamieszkują te dwa mieszkania socjalne dwie osoby z naszej gminy, a ten lokal no po prostu podlegał ruinie, dach się zawala i tak dalej. W związku z tym nadzór budowlany również tam sugerował, że y, musimy coś z tym zrobić, więc wystąpiliśmy do właścicieli z taką informacją przekazaną y, od y, nadzoru budowlanego. No i ty, ponieważ te panie są w starszym wieku i, i, i jakoś no, nie, nie po drodze im remontowanie tego, więc zdecydowały o przekazaniu w darowiźnie na rzecz gminy, więc w całości budynek jakby będzie naszym mieniem komunalnym.
A to wtedy gmina będzie musiała wyremontować, tak? Albo go rozebrać.
No pewnie tak, no bo <laughs> jeżeli będziemy chcieli...
Ale i tak mamy dwa lokale tam, musimy remontować, a, je, no, a jeżeli nie wyremontujemy tych swoich lokali, to...
Tak, tam są dwa nasze lokale, tak? To jedna część się zawali, tak jak w przypadku budynku w Paprotkach, gdzie mieszkają państwo Cebula, tak?
No.
Że tam, gdzie jest ten nasz lokal socjalny, był przez tych państwa remontowany, natomiast druga część nieużytkowana, nieremontowana, po prostu dach się załamał.
Aha, czyli...
I teraz nie wiadomo, co zrobić z jednym i z drugim mieszkaniem. Więc mając to na stanie naszego mienia, łatwiej nam będzie remontować ten budynek.
Nawet remonty będą tańsze wtedy w całości niż dzielić.
A remontować będziemy musieli, no i tak, bo, bo to, tak jak sugerowałam, nasze mienie komunalne jest w opłakanym stanie.
Bardzo proszę o opinię komisji.
I komisja y, o w sprawie przejęcia nieruchomości na mienie gminy w drodze darowizny w Konop, z Konopek Wielkich była jednogłośnie za.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przejęcia nieruchomości na, gminie, na, na mienie gminy Miłki w drodze darowizny? Proszę o podniesienie ręki.
Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt kolejny, dwunasty. Podjęcie uchwały w sprawie przeznaczenia do sprzedaży w drodze przetargu nieruchomości gminy Miłki Kleszczewo, miejscowość i miejscowość Miłki. Projekt uchwały również omawiany na komisjach. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to bardzo proszę. Nie widzę. W takim razie bardzo proszę o opinię komisji.
Kleszczewo to jest ta sama działka, która była wystawiona do sprzedaży i
Przetargu.
Tak, ona...
teraz została tylko podzielona, tak, na dwie mniejsze.
A druga działka w Miłkach to jest, wystąpił pan, jak to ma nazwisko?
Trzy. Bazydło?
Nie, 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 do sprzedaży w drodze przetargu, bo w tej
To...
Tak.
chwili mówimy.
No, no, tak.
To jest działka w Miłkach. Nie, bo tu mówimy o Kleszczewie i działka.
Nie, nie, tak.
Aha, i pan Bazydło, tak, dokładnie.
A to znaczy, że już ona wyceniona jest, tak? Ta działka jedna i druga wtedy.
To znaczy, jeżeli nie ma tej uchwały, no to my jeszcze nie
Nie można
Aha, jeszcze na razie
przystępujemy do wyceny, bo to jest koszt, musimy ponieść, tak?
przystąpić.
Jeżeli Państwo nie, podej- nie podejmiecie takiej uchwały, no to my nie, nie wyceniamy.
A to jest ta działka, co przy boisku. Przy boisku taka na, na, na.
To nie jest cała
Nie.
Ja wiem, wiem, no.
działka, to jest fragment, y, to znaczy drogi dojazdowej do działki y, zakupionej wcześniej, tak?
Fragment, no, ale to, to... No, no.
Tam był problem tego typu, że w momencie, kiedy to, ta działka była sprzedawana, y, ona do jakby graniczyła z drogą powiatową, tak? W momencie, kiedy, y, kiedy powiat przejął tą drogę, został wytyczony pas dla gminy, ewentualnie, żeby był do dyspozycji na wodociąg i tak dalej. Czyli tym samym ta droga, ta, ta działka została oddzielona od drogi powiatowej. I teraz chodzi o to, żeby ten kawałek dla tego pana sprzedać tej naszej działki, żeby mógł wykonać drogę dojazdową do swojej działki.
Chodzi tu o działkę w Staświnach teraz pewnie.
Nie, mówimy o Miłkach.
Nie, A, a.
Bo na jednej stronie są Miłki.